Myślałem, że obecny odcinek podcastu będę musiał przesunąć o tydzień, ale nagle w piątek zaczęły się pojawiać wiadomości ważne Wam do przekazania. Dlatego zapraszam Was do ósmego odcinka podcastu RS. Na początek informacja o uśrednionej cenie paliw na polskich stacjach. Wciąż obserwujemy wzrost ceny. Za 95 zapłacimy 4,81 średnio, za 98 5,09, za ropę 4,80, a za gaz LPG 2,40. Czas na parę wiadomości ważnych dla kierowców. Rząd zmienia zdanie w sprawie stref czystego transportu. Według nowej wersji projektu samochody zasilane gazem LPG nie będą miały wjazdu do takich stref. Przypomnę, że w poprzedniej wersji projektu było zupełnie inaczej. Samochody z LPG trafiły na czarną listę Ministerstwa Środowiska i Klimatu ku uciesze ludzi z PSPA, Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych. Według tabeli przygotowanej dla nowego projektu ustawy auta z silnikami benzynowymi, dieslem i LPG nie będą miały możliwości wjazdu do takich stref. Czyli podsumowując, mój Saab z 97 roku napędzany silnikiem benzynowym oraz gazem LPG nie zostanie wpuszczony do takiej zielonej strefy, która w przypadku Warszawy ma obejmować Śródmieście, czyli tam, gdzie mieszkam. Ciekawe, co zrobią takie osoby jak ja. Mają się wyprowadzić, zmienić auto? Pod przymusem? Na razie uważam, że nie należy się przejmować tym projektem do czasu, aż nie będzie to ostateczna wersja. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapowiada ujednolicenie znaków, które umieszczają na drogach. Głównie chodzi o tak zwane oznakowanie eksperymentalne, czyli dodatkowy znak, który informował o numerze zjazdu, czyli coś, co jest bardzo pożytecznym standardem na drogach w wielu krajach Europy. Nawigacja czy mapa informuje, że mamy zjechać na zjeździe numer 56, to zjedziemy na właśnie tym zjeździe, a nie na kolejnym, mijając ten właściwy. Ta deklaracja bardzo mnie cieszy i na pewno ucieszy także Was. Na moście Poniatowskim w Warszawie, który ma długość 506 metrów, ma w niedługim czasie pojawić się 6 fotoradarów mierzących prędkość kierowców. W 2018 roku po śmiertelnym wypadku z udziałem rowerzysty, osobiście uważam, że poruszanie się rowerem po tym moście jest skrajnie nieodpowiedzialne, ponieważ chodnik, po którym poruszał się rowerzysta, jest zbyt wąski, żeby minąć bezpiecznie, przypuśćmy, przechodnia. Ale wracając do tematu, miasto wykonało wtedy badania prędkości, z których wyszło, i tu nie ma zdziwień, że ponad 70% kierowców przekroczyło dozwoloną prędkość 50 km na godzinę. Przed uruchomieniem fotoradarów będzie trzeba się przygotować do utrudnień w ruchu i wyłączeń pasa na czas ich montażu.
Otomoto, czyli największy serwis ogłoszeniowy, jeśli chodzi o motoryzację, pochwalił się statystykami, co Polacy wyszukują, za ile i co chcieliby kupić. Z zaprezentowanego raportu wychodzi, że najchętniej szukamy auta do 30 tysięcy złotych, a najczęściej szukamy BMW M3 albo Audi A4. I tym jakże pasjonującym newsem kończymy wiadomości na dzisiejszy odcinek. Czas na polecajkę do słuchania, a nią jest nowy album Foo Fighters, Medicine After Midnight. Album miał zostać wydany w zeszłym roku, lecz przez wiadomo co, premiera odbyła się niedawno. 9 nowych kompozycji Dave'a Grohla razem z zespołem o łącznej długości płyty wynoszącej 37 minut. Jak zawsze dobra, jak zawsze z dobrymi singlami. A na koniec pogoda, która ogólnie objawia się roztopami i temperaturami dodatnimi w dzień i lekkimi przymrozkami w nocy. Na okres całego tygodnia. Środa, czwartek to będzie kumulacja. Opadów śniegu nie należy się spodziewać, a temperatura w czwartek powinna wynieść 15 stopni. I na koniec, o ile dotrwaliście, zapraszam Was do zostania patronem Ratujemy Sabinę i do słuchania następnego odcinka za tydzień. Do usłyszenia.